W tym odcinku zdradzimy Wam, skąd Mikołaje biorą prezenty. Nie możecie tego przegapić. Gdybyśmy szukali prezentów, drodzy rodzice, dla swoich dzieci, to sklep Toy Box jest idealnym do tego miejscem. Jako pierwszy proponuję doniczkę, a w niej mała konewka, wlewamy wodę i podlewamy e, tę doniczkę. Co się dzieje? Lalka wraz z każdym podlewaniem rośnie. Kolejnym świetnym prezentem dla niejednego dziecka będą chrupaczki, mały stworek, jedzonko dla niego i trzydzieści wyjątkowych dźwięków, które ten stworek będzie wydawał. Drodzy panowie, dla dużych, małych i średnich dziewczyn, dziewczynek Apart będzie idealnym miejscem do poszukiwania prezentów. Drogie panie, w poszukiwaniu prezentu świątecznego dla mężczyzn zapraszamy do sklepu Wittchen. A co tutaj? Przede wszystkim zwraca moją uwagę pasek z całego płata cięty, ze skóry bydlęcej, oczywiście naturalny. Również ciekawa i warta uwagi jest ta torba, również dla niejednego mężczyzny, świetna, pakowna i co ważne ze skóry ekologicznej oraz ja nie ukrywam, że mi się to bardzo podoba. Te skórzane rękawiczki. Takie rzeczy tylko w Wittchen. Co możecie zaproponować Państwo jako prezent na święta?
Dla każdego dziecka e, mogę zaproponować klocki. Są one fantastycznym prezentem, ponieważ zarówno mają funkcję e, edukacyjną, jak i bawią. Dla panów polecam zestaw pielęgnacyjny do włosów i do brody z dodatkowym grzebyczkiem w zestawie.
I uwaga, kochani, pytanie konkursowe. Skąd Mikołaj bierze prezenty?
Wesołych świąt życzą Arkady Wrocławskie.